Mi się wydawało od zawsze, że ja zdrowo jem. I jak widzę takie wiadomości od Was, bardzo często pada to zdanie, przecież ja zdrowo się odżywiam, to ja nie wiem, czy ja powinnam coś zmienić.
Powie Ania, to możecie sobie od razu wyobrazić, że to u Zosinka na pewno było inaczej. I dokładnie było, bo ja nawet nie próbowałam myśleć o sobie, że ja się zdrowo odżywiam i że ja zdrowo żyję, tylko raczej, tak wiecie, mocno, hedonistycznie.
Kiedy zobaczyłam takie badanie, kiedy być może w tym PCOS ważna jest dieta i są takie przesłanki i super, to ja myślę sobie, hej, ja mam PCOS, to może tą dietę wprowadzę.
I jakbyście zaczęli stosować tą dietę razem z aktywnością fizyczną, o którą zaraz bym cię, Aniu, chciała zapytać, to by było turbo, hiper, ekstra.
Mhm. I to będzie filmik dla osób, które sceptycznie podchodzą do diety i które, no, może to działa, a może nie.
Dla takich niedowiarków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj Akademia pokaże swoją ludzką twarz. <laughs> Tak bym to powiedziała, bo dzisiaj dziewczynki tutaj nie będą występować tak jak zawsze, czyli siedzą sobie dwie merytoryczne dziewczynki i będą wam mówić o wynikach badań, tylko powiemy wam, jak wyglądało życie i jak kiedyś Zosia i Ania sprzed lat podchodziły do diety i do tego, czy ta dieta działa.
I to będzie filmik dla osób, które sceptycznie podchodzą do diety i które, no, może to działa, a może nie.
Dla takich niedowiarków. I możemy sobie zacząć tym, jak to wyglądało u ciebie, Aniu, <laughs> na początku. Więc zacznijmy od ciebie.
Dobra, więc to wszystko wyglądało tak, że mi się wydawało od zawsze, że ja zdrowo jem. I jak widzę takie wiadomości od Was, bardzo często pada to zdanie, przecież ja zdrowo się odżywiam, to ja nie wiem, czy ja powinnam coś zmienić. Dalej okazuje się, że jak już wprowadzicie sobie te nasze diety płodności, to widzicie te różnice wielkie, że okej, jednak tam było co szlifować, brakowało tych wielu propłodnościowych dodatków, które my staramy się tam przemycać w e-bookach i w dietach. I u mnie wyglądało podobnie. Ja na początku wypierałam, że muszę coś zmienić. Raz, że robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, jeżeli chodzi o strefę diagnostyki, tą strefę, w której jest specjalista lekarz. I mi się wydawało, że tam jest na full. To, co możemy zrobić, to jest wszystko. I ja byłam tak zaangażowana w ten cały proces badań i czytania tego i w ogóle, prawda? Szukania super ekstra specyfików, bo to jest chyba warte, że ja zaczęłam od specyfików, słuchajcie. Pamiętam, jak mąż mi <laughs> sprowadzał jakiś To się kasawa nazywało? Maniok. Proszkowany maniok. W ogóle co to było?
A, Mania.
Totalny...
Bo gdzieś Ania wyczytała, rozumiecie, na jakiejś anglojęzycznej stronie.
Wyczytałam na jakichś zagranicznych stronach, tak, że to działa i ja bardzo chciałam to mieć, więc ja sobie pomyślałam, że nie będę, oprócz tego, od tego, że jesteśmy pod opieką specjalisty, lekarza, to ja sobie taki suplement dodam, który, wiecie co, to jest totalna...
Ale to akurat przykład tego, co się robi, jak się myśli.
Dokładnie. Dokładnie tak. Tak było na początku i nie widziałam tego, żeby cokolwiek robić. Moja wiedza w tym zakresie też była niewielka i wydawało mi się zresztą, że moje żywienie jest całkiem spoko.
Cokolwiek zmieniać.
Ja dbałam bardzo o siebie i o to, co tam lądowało i na talerzu, więc myślałam, że to jest wystarczające. Teraz z perspektywy czasu, mając tą wiedzę, widzę, w jakim błędzie byłam i w ogóle jakie miałam takie myślenie, koniec. Ja żywię się zdrowo i ja jestem zdrowo się odżywiam, więc ja nie muszę nic zmieniać. Dziękuję, do widzenia. Tak to było u mnie, jak było u ciebie, Zosinku.
Widzieliście, że ja tutaj robię minę w trakcie tego filmu i tak się staram zamaskować. Mimika twarzy jest bogata. Bo zobaczcie, jak to fajnie, że ja tak mocno <laughs> kontrastuję z tobą, wspólasiku mój. Uśmiecham się dlatego, że to jest super, bo my z Anią jesteśmy totalnymi... To po prostu totalna przeciwność. To, co powie Ania, to możecie sobie od razu wyobrazić, że to u Zosinka na pewno było inaczej. I dokładnie było, bo ja nawet nie próbowałam myśleć o sobie, że ja się zdrowo odżywiam i że ja zdrowo żyję, tylko raczej, tak wiecie, mocno hedonistycznie do życia. Ono ma <laughs> dawać przyjemność. I tak traktowałam jedzenie, więc naprawdę wjeżdżał maczek bardzo często, bardzo to kochałam. Jak się spotykałam ze znajomymi, to oczywiście wjeżdżało piwo, pizza. Uwielbiałam takie życie i <laughs> bardzo je miło wspominam. Oprócz tego, że było po prostu <laughs> totalnie degradacyjne, ale serduszko moje wtedy kwitło, więc to jest totalny kontrast. I też mówię wam o tym, żebyście wiedzieli, że jak jesteście takim Zosinkiem, który myśli tak jak ja, czyli wiecie, gdyby jedzenie nie niosło ze sobą jakiejś konkretnej wartości i porównuję tutaj na przykład takiego maczka <laughs> do jakichś zdrowych migdałów i owsianek i gdybym mogła wybierać tylko serduszkiem, to ja raczej bym była w tym, znaczy raczej na pewno bym była w teamie Big Mac z maczka. Ale u takich Zosinków jak ja da się dojść do tych zmian, które były spektakularne, bez jakichś takich, wiecie, ogromnych wyrzeczeń i tego, że to życie będzie po prostu wyglądało totalnie inaczej, a tak mi się to jawiło. I to jest też dość paradoksalne, bo ja za zmiany w swoim żywieniu wzięłam się wtedy, kiedy już naprawdę bardzo dużo wiedziałam o tej diecie płodności, a mimo wszystko tak... Wiecie co, wydawało mi się dokładnie tak, jak to Ania mówi, że ten lekarz w białym kitlu, który robi takie po prostu wrażenie i ma takie robić, nie chcę absolutnie tutaj tego minimalizować, ale że robi takie wrażenie Że wiecie, no, że po lekarzu, że po tych badaniach i po tych lekach, które są na receptę, nie ogólnie dostępne, ktoś ma nad tym jakiś większy plan, że ja już naprawdę nic więcej nie zrobię, więc ta dieta to tak...
Mhm. Mhm. Po macoszemu.
A, dokładnie. I nie myśli się o tym właśnie w kontekście takim, że okej, ten lekarz oczywiście jest potrzebny, stymulacja również, ale może, jeśli się zdecyduję przejść na dietę, to będę potrzebowała mniejszych dawek tych leków na stymulację. Za późno zaczęłam w ten sposób myśleć, więc też mam taki zgrzyt o to, ale...
Zgrzyt taki, bo ty o tym wiedziałaś.
Tak, ja o tym wiedziałam. Ja już znałam wtedy te wyniki badań, rozumiecie?
No właśnie, więc o co chodzi tutaj, że Zosin wie, że to działa, ale bo myślę, że może są takie osoby po prostu, że one to wiedzą, tak jak dziewczyny mają nasze e-booki, a często piszą, okej, po roku wróciłam do e-booka, prawda? I czekamy na taki odpowiedni moment, w którym ta zmiana następuje.
Będzie bęk. I teraz ty liczysz, że ja odpowiem na zagadkę.
Tak, jakiś takie, co się stało, tak, tajemnica.
Niezbadane są umysły ludzkie. Nie odpowiem na to pytanie.
Nie wiesz.
Nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że to po prostu się składa na to dużo rzeczy.
Mhm.
Takiego, wiesz, przeczołgania, że w pewnym momencie już naprawdę nie masz więcej co zrobić. Albo dochodzi taki moment, że widzisz, że już po prostu ładujesz w siebie tych leków mnóstwo.
Mhm.
I ten lekarz w białym kitlu, on ciągle ci towarzyszy, więc jakby robisz to od miesięcy, nie możesz tego zrobić lepiej, no nie da się lepiej połknąć tabletki, możesz po prostu ewentualnie wziąć tą tabletkę inną, bądź więcej, ale może wtedy już włączysz tą dietę, może zechcesz jednak zauważyć, że to jest ten moment, że jednak, no to, co myślałeś, że jest najcięższym kalibrem, jednak nie pomogło i wtedy.
Mhm. Może to jednak to jest to, co?
Może, ale to jest, wiesz, to jest takie gdybanie, bo bardzo bym chciała wiedzieć, bo bym wam potrafiła pomóc i sobie również, ale to nie jest chyba takie proste, jak mi się wydaje.
Mhm, okej. Powiem szczerze, że ja się nad tym zastanawiałam, więc myślę, że sporo osób obserwujących nas i obserwujących ciebie też zadaje sobie to pytanie, dlatego pozwoliłam sobie je zadać tutaj.
Ale nie myślcie sobie, że ja te maczki tak jadłam na wizji. Nie. Chociaż, <laughs> Jezu, chociaż zdarzyła mi się taka sytuacja, <laughs> że na maku, Jezu, trauma z moich, po prostu mój koszmar. Zdarzyło mi się na maku, podjeżdżając na drive'a samochodem mojego ojca, więc w ogóle jeszcze byłam taka podniecona, jestem w obcym mieście, na obcych numerach, zarąbiście, zjem sobie wrapa wreszcie. I wyobraźcie sobie, jak pani w tym okienku w maku podaje mi tego wrapa i mówi: Pani Zosiu, smacznego, obserwuję panią na Instagramie. <laughs> Ja wtedy pąsowieję i już nie mogę zgonić na tego kogoś, kogo nie ma w tym samochodzie, żeby powiedzieć, to nie dla mnie, to nie ja będę to jadła.
To jej! <laughs> To zamówienie.
Tylko wtedy po prostu mówię dziękuję i obiecałam sobie, że to jest naprawdę ostatni raz. Tak swoją drogą <laughs> pozdrawiam tą panią, która być może też tu jest z nami.
Z deka przypał.
To nie był z deka przypał, to był przypał na maksa. No, także taka wstawka śmieszna.
Okej, dobra, byłyśmy nastawione sceptycznie na samym początku. Ty już jak działałaś w diecie, ja totalnie jak jeszcze nie interesowałam się, tak, żółtodziobem w dietetyce byłam.
Żółtodziób.
I tak, jeżeli chodzi o mnie, to przekonałam się do tej diety właśnie dlatego, że wydawało mi się, no, że zrobiliśmy wszystko. Że już te cykle stymulowane nie przynosiły efektu i inseminacje nie przynosiły efektu, więc kiedy zobaczyłam takie badanie, kiedy być może w tym PCOS ważna jest dieta i są takie przesłanki i super, to ja myślę sobie, hej, ja mam PCOS, to może tą dietę wprowadzę. Ale wydaje mi się, że nie potrzebuję, ale dobra, wprowadzę, no bo co więcej mogę <laughs> zrobić, przecież kurde, robię wszystko i wydajemy tyle pieniędzy na to wszystko. No i zaczęłam się tak bardziej interesować, nakupowałam zdrowych produktów i się zaczęło. Skupiłam się na początku na wprowadzeniu produktów z niskim indeksem i ładunkiem glikemicznym. I to były moje początki z tą dietą. No i okazało się, że przyszło takie podsumowanie po kolejnym miesiącu, że coś, co było w zasięgu mojej ręki, dało najlepsze efekty. I to był taki
Bo okazało się, że mniej leków potrzebujesz na stymulację, tak?
raz, że mniej gonadotropin, co są badania, które dokładnie pokazują to, że kobiety z PCOS-em, które wprowadzają dietę, potrzebują mniej dawek.
Tak, dokładnie.
Kurczę, i taki przyszedł, wiesz,
To jest wspaniały moment takiego odkrywania tego, że być może troszeczkę za bardzo przeceniamy medycynę, totalnie lekceważąc sobie te rzeczy, którymi możemy sobie pomóc równolegle, bo absolutnie nie zachęcamy do tego, żeby z którychś rezygnować.
klasyk. Była ładna owulacja, tak? Jasne, oczywiście, że tak. I szczerze powiedziawszy, wiele z Was też to pisze, że odkryło tą dietę zbyt późno. Bo szkoda, że wcześniej nie próbowałam, a może nasze losy potoczyłyby się zupełnie inaczej. I ja również żałowałam, bo przy drugiej ciąży i drugich staraniach wprowadziłam tą dietę na samym początku. No i okazało się, że ta owulacja pięknie powróciła. Już nie na milionie różnych leków do stymulacji, tylko pojawiła się owulacja.
Taka totalnie naturalna.
Tak, ale już wtedy jakby moja wiedza była poszerzona, już wtedy tworzyłam artykuły na ten temat, więc wiecie, to nie był żółtodziób, tylko wjechałam w tą dietę na rozpędzie. I
Ale to jest super. Mi się wydaje, że to jest ekstra, że to pokazuje takie jakby dwa światy, a tych światów jest pewnie jeszcze mnóstwo, bo jak to by usiadła jeszcze inna Kasia, Basia, Zosia, to jakbyśmy zaczęły rozmawiać o tym, co doprowadziło do momentu, w którym zechcieliście się zastanowić nad dietą, to by było, każdy by podał co innego.
Myślę, że tak.
Więc chyba nie ma co rozkładać tych głów na czynniki pierwsze, tylko dać sobie szansę w odpowiednim momencie. A już tak na <laughs> koniec jeszcze ja bym chciała, już się śmieję, bo już mnie bawi to, o czym będę mówić, że jakbyście zaczęli stosować tą dietę razem z aktywnością fizyczną, o którą zaraz bym cię, Aniu, chciała zapytać, to by było turbo, hiper, ekstra.
Mhm.
I ja was bardzo o to proszę, żebyście to rozważyli. Aniu, jak było u ciebie? Zaczęłaś się ruszać? Jak były starania, czy ruszałaś się zawsze?
Tak, znaczy może tak, zaczęłam się ruszać, bo też słyszałam o tej aktywności fizycznej wtedy, więc zaczęłam biegać.
Nie sprawiało mi to jakiejś tam specjalnej frajdy, ale byłam mega dumna z siebie, jak widziałam, wow, mogę przebiec cały zalew, a wcześniej robiłam, nie wiem, 50 metrów. To było takie, serio? Żałosne trochę dla mnie. Robię 50 metrów? Kurde, i zadyszka, młoda dziewczyna, co jest ze mną? A myślałam, jeszcze mało tego, ja myślałam, że jestem aktywna. Taka do pracy na nóżkach, rowerem. Dużo, dużo jeździłam rowerami z moim mężem, więc wydawało mi się, że ta aktywność taka fizyczna, ja jest okej, u mnie jest okej.
Mhm.
Jak, no być może, jak wiecie, zobaczyłam, nie byłam wysportowana pod względem biegów. Jakby nie miałam tych odpowiednich mięśni. No ale tak, myślałam, że czułam się taka mega po tym, jak wprowadziłam tą aktywność, no, sflaczała, można by tak powiedzieć, że no było coś nie tak. Wprowadziłam tą aktywność, to jest raz. To nie była moja ulubiona aktywność, ale biegałam. No i co? I ona szła równo z dietą, tak to bym powiedziała, że wprowadziłam to sobie również jako robić, robić coś, robić ze sobą.
Mhm.
A ty, Zosinku, jak to tam było z twoją aktywnością fizyczną?
Boże. Bardzo było, przerywam to, po prostu przeciągam milczenie. Słuchajcie, to się nie zmieniło i ja nie będę ściemniać i muszę to po prostu powiedzieć tak jak jest. Nienawidzę aktywności fizycznej, kropka. Mogłabym tutaj skończyć, ale wiem, że jest bardzo dużo takich Zoś. Na zasadzie, wiecie, te wszystkie takie slogany, na zasadzie, no to po prostu nie znalazłaś jeszcze odpowiedniej aktywności fizycznej dla siebie i na pewno znajdziesz coś, co pokochasz i wtedy się rozkochasz w tym tak bardzo, że nie będziesz mogła się doczekać następnego treningu.
Mhm.
Jezu, no nie, ja może rzeczywiście jeszcze go nie znalazłam, ale ja nienawidzę sapać, nienawidzę być czerwona, spocona. To jest po prostu dla mnie stan, kiedy brakuje mi tchu. Nie jest dla mnie miły, ale chcę wam powiedzieć, że jestem myślącym Zosinkiem i znam wyniki badań, które pokazują, jak przekłada się zwiększenie aktywności fizycznej w różnych jednostkach chorobowych i po prostu zaczęłam to robić, traktując to jako kolejny element terapii. Wybrałam sobie basen i chodziłam na ten basen rano. Po prostu tak totalnie, że czasami otwierałam razem z paniami, które otwierały ten basen. One mi zapalały światło w szatni. Wchodziłam, odwalałam to, co mam zrobić. W tej wodzie nie było mi tak gorąco, nie byłam spocona, więc to w ogóle było ekstra. I przez cały potem dzień po takim treningu wiedziałam, że już mam to po prostu z bańki. To nie było takie uczucie, że wiecie, że po prostu pięknie zaczęłam dzień od treningu, wspaniale. To jest po prostu, czuję się w tym jak ryba w wodzie, tylko raczej tak zrobiłaś to. Masz to z bańki, już w ogóle nie musisz o tym myśleć. Nie myśl o kolejnym. I tak mi szło przez te treningi, więc wiem, że tak się też da. I nie, to jest na pewno nie było to bez przyczyny, że zaszłam w ciążę naturalną, w którą miałam nie zajść nigdy, właśnie wtedy, kiedy ćwiczyłam 3 razy w tygodniu. I to było tak po 2 miesiącach takiego pływania.
I wprowadziłaś dietę, której się trzymałaś.
Tak, dodatkowo oczywiście.
To Zosinek wprowadził dietę.
Tylko że wiecie, dietę było mi wprowadzić łatwiej, bo ja do tej diety już tak nie byłam tak bardzo oporna.
Mhm.
Śmiejemy się z tych maczków, ale ja tą dietę naprawdę potrafiłam trzymać tak ekstra.
Mhm.
No a z tą aktywnością fizyczną to naprawdę mi było nie po drodze. To od zawsze. Ale tak, to był jakby piękny talerz i Zosinek na basenie.
Jej się udało przywrócić owulację, która występowała tylko i wyłącznie na lekach.
Tak, tak. No nie wiem, nie wiedziałam wcześniej absolutnie o takiej owulacji, która by się pojawiła sama z siebie.
Mhm. Spontanicznie.
Dokładnie, wiecie, że trafiałam na taki monitoring, żeby zobaczyć, co słychać, no to tam na tych jajnikach nie dało się nic. Ona się pojawiała później i to już, wiecie, nie pomagał Clostebygit, to już naprawdę wjeżdżały gonadotropiny tak na grubo.
Mhm.
Także no tak.
I nieważne, kto jest po drugiej stronie. Czy jesteś bardziej taką Zosią, czy może bardziej taką Anią, które na początku sceptycznie podchodziły, które mają e-booki, ale z nich nie korzystają. Naprawdę warto to zrobić, bo to jest coś, co jest w waszych rękach. A może was naprawdę zaskoczyć. Tak jak wiele osób, które korzystały z naszych diet i naszych wskazówek, były na naszych webinarach.
Kropka nad i. Spróbujcie, bez względu na to, w którym miejscu jesteście. Po prostu spróbujcie.
Czy podchodzicie do in vitro, czy borykacie się z parametrami nasienia obniżonymi, czy są tutaj endokobietki, a może to insulinooporne Zosinki <laughs> i team jest Zosinek i insulinoopornych. Spróbujcie, my was do tego zachęcamy. A na sam koniec, na zachętę, zostawiamy wam w opisie profilu link do zapisu na newsletter, a tam znajdziecie niespodziankę.
Darmowe dwa jadłospisy. Będzie do wyboru dla kobiet i dla mężczyzn. Skomponowałyśmy je tak, żeby pokazać Wam, jak ta dieta płodności może być prosta. I niech to będzie taka zachęta i taka super rozgrzewka, dająca poślizg tym staraniom.
Trzymamy za was kciuki, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.